Dzień dobry Państwu. Naszym gościem jest pan Jan Krysiak, który kandyduje z listy Konfederacji do Sejmu w okręgu numer 34. Jest to Elbląg. A znajdziemy pana na miejscu numer
3. Miejsce numer 3. Dzień dobry, szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże.
Dzień dobry, witamy serdecznie. To takie może ogólne, ale wprowadzające pytanie. Jaką ofertę pańska partia, przez to również pańska osoba ma dla potencjalnych wyborców?
No, tę naszą ofertę streściłbym w 5 punktach. Pierwszy punkt to jest taki, że chcemy, żeby Polacy byli ludźmi zamożnymi. Chcemy, żeby Polacy byli przynajmniej tak bogaci jak mieszkańcy najbogatszych krajów świata. Nie jesteśmy od nich wcale gorsi ani głupsi. Dlatego tak, nas stać na to. Mamy inicjatywę, mamy możliwości ekonomiczne, mamy przedsiębiorczość, tylko nie trzeba Polakom przeszkadzać. Po drugie, chcemy, żeby państwo nie wtrącało się przesadnie w życie Polaków. Państwo naprawdę nie musi wiedzieć, kto co, komu i za ile sprzedaje. Państwo nie musi regulować każdej sfery naszego życia. Poza absolutnie pryncypialnymi sprawami dotyczącymi na przykład życia i śmierci, państwo nie powinno regulować tego, co Polacy swojej wolności robią. Po trzecie, zależy nam na tym, żeby Polska była polska. Dla nas ma znaczenie, czyje są te fabryki dookoła, te pola, te supermarkety, punkty skupu i tak dalej, i tak dalej. Nie znaczy to wcale, że chcemy odgrodzić się drutem kolczastym od innych krajów i przedsiębiorców międzynarodowych, ale chodzi o to, żeby zachować zdrowe proporcje. Co ma być polskie, a w którym miejscu możemy sobie pozwolić na udział kapitału zagranicznego. Punkt czwarty. Prawdopodobnie od niego powinienem zacząć. To jest sprawy najważniejsze, sprawy pryncypialne. Te sprawy powinny być uregulowane w Polsce tak, jak były uregulowane w naszym kraju, kiedy Polska była najsilniejsza w historii. Ja tutaj mówię o życiu, o sprawiedliwości, o prawdzie, o honorze, o rodzinie. To powinno być zdefiniowane według porządku katolickiego. Wtedy możemy być bezpieczni, że najważniejsze sprawy są uporządkowane właściwie, a my tutaj możemy zająć się regulowaniem drobnych elementów naszej rzeczywistości. I punkt piąty. Wiemy, jak to zrobić. To nie jest lista marzeń, to nie jest lista pobożnych życzeń. My w Konfederacji Korony Polskiej wiemy, jaka powinna być droga prowadząca od małych kroków do większych i do ostatecznego osiągnięcia tego celu.
Skoro wiemy, jak to zrobić, to jakie działania należałoby podjąć już, tu i teraz w sytuacji, jaką mamy?
Tak, żeby Polska była sprawnym państwem i była państwem bogatym, można zacząć od prostych kroków do wdrożenia. Na przykład taki program Dobry interes dla każdego, czyli maksymalne ułatwienie prowadzenia swojej firmy, prowadzenia działalności. Czyli usunięcie przeszkód, likwidacja instytucji, które w tym przeszkadzają. Naprawdę nie musimy mieć państwowych 1500 instytucji mających prawo do kontrolowania firmy działającej. To takie instytucje jak Sanepid, ZUS, PIP, PIH, nie wiem, UOKiK i tak dalej, Agencja Rozwoju Przemysłu, Agencja Rynku Rolnego i tak dalej, Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji. To wszystko powinno być albo instytucją dobrowolną, prywatną, a przynajmniej instytucją, która nie ma prawa wkraczać na zasadach siłowych do kogoś, kto uczciwie chce zarabiać na chleb. To jest również taki program, który proponuję Skontroluj urzędnika. To jest program, w którym nie tyle zaglądamy urzędnikowi do papierów, ile patrzymy, czy ten urzędnik w ogóle jest potrzebny, czy to miejsce, ten przepis, który go usankcjonował, jest rzeczywiście niezbędny do sprawnego funkcjonowania państwa. Bo gdyby w ten sposób się do tego przymierzyć, to by się prawdopodobnie okazało, że i 10% tych urzędników wystarczy, tak jak to bywało dawniej w historii, żeby sprawnie zarządzać ogromnym państwem. Jeszcze jeden tylko program wspomnę w tej części naszej medytacji. Wyrok w tydzień. Naprawdę sprawiedliwość nie powinna być dobrem luksusowym w państwie, dostępnym raz na 2-3 lata albo w ogóle. Tylko ten system sprawiedliwości przy wsparciu sędziów pokoju i przy wybieralności sędziów niższego szczebla da się tak zorganizować, że wyrok spokojnie, przeciętny mógłby być w tydzień. Tak jak teraz daje się organizować w kampanii wyborczej, że mamy wyrok w trybie wyborczym w 24 godziny. Można? To dlaczego ma to być dobro luksusowe?
A czy jest coś, co chciałby pan zaproponować dla rodzin?
Tak, roboczo zaproponowałbym ten obszar działalności państwa nie przeszkadzać rodzinom. Rodziny mają to do siebie, że są bytem naturalnym, to znaczy takim, który gdyby nic nie robić, gdyby państwo nic nie robiło, to rodziny i tak będą się tworzyć, będą powstawać.
Także wystarczy, żeby państwo stworzyło takie warunki, żeby rodzinom nic nie przeszkadzało. Państwo powinno chronić instytucje małżeństwa, powinno chronić dzieci przed szkodliwymi wpływami. Nie może być przyzwolenia na to, że jacyś dewianci będą uczyć nasze dzieci i tłumaczyć im, że bycie dewiantem jest czymś normalnym, bo nie jest. Roboczo zaproponuję taki program Rodzina przy stole, co nie oznacza, że państwo będzie kupować stół każdej rodzinie, bo to by było rozwiązanie paździerzowe.
Stół plus.
Tak, stół plus, tak, charakterystyczne dla dominujących formacji politycznych. Nie, tutaj chodzi o to właśnie, żeby stworzyć takie warunki ekonomiczne, żeby ojciec i matka nie musieli pracować przez cały czas od rana do wieczora, żeby mieli czas na siądzenie przy stole, na czas dla dzieci. W tej chwili często bywa tak, że i ojciec, i matka pracują non-stop, a i tak ledwo starcza im do pierwszego. Tak nie może być. Nie przeszkadzać rodzinom to również zdecydowany sprzeciw przeciwko aborcji, eutanazji, eugenice i transhumanizmowi. O co chodzi? W tej chwili w dobie sztucznej inteligencji są coraz silniejsze zakusy, żeby łączyć człowieka z maszyną, żeby wstawiać chipy, żeby poprawiać sobie w ten sposób inteligencję. No nie. Człowiek jest bytem unikalnym, wyjątkowym i nie wolno tego robić z wielu powodów. Dziwię się, że do tej pory jeszcze nie ma regulacji, które by na przykład zabraniały podszywania się pod człowieka. Czyli rozmawiamy przez minutę z kimś po drugiej stronie telefonu, okazuje się, że rozmawialiśmy z maszyną. No nie, nie chciałbym się znaleźć na sali sądowej, kiedy po przegranym procesie się dowiem, że po drugiej stronie był ktoś, kto wyglądał jak człowiek, a tak naprawdę był sztuczną inteligencją, która dokładnie wiedziała, co ma powiedzieć, żeby sędzia jej uwierzył.
Jak wspomniał pan o tym programie, który żartobliwie nazwaliśmy Stół Plus.
Stół Plus, tak.
<laughs> Myślę, że warto skończyć z podziałami, które, jak to mówi nasze przysłowie, mówią o tym, że jeśli powiodło ci lepiej niż innym, to wybuduj dłuższy stół, a nie wyższy mur. A niestety władza polska wszystko robi, żeby to było na odwrót u Polaków. Właśnie, jeśli chodzi o te kwestie własnościowe, kwestie zasobów, już biorąc pod uwagę skalę centralną, jak to jest z tymi polskimi, państwowymi zasobami, o których ostatnio tak głośno? W czyich rękach, jak je obronić?
Tak. Polskie zasoby, mam tu na myśli zarówno zasoby naturalne, jak i na przykład polską pracę, powinny przede wszystkim służyć Polakom, zasobności Polaków. Dlatego też ma to dla nas znaczenie, żeby Obcokrajowcy mieli prawo operować na naszym terenie, ale na przykład nie było możliwości wykupywania Polski po kawałku. No bo czymże jest zgoda na stuprocentowe wykupywanie polskich firm czy kupowanie ziemi innym niż wykupywaniem Polski po kawałku? Na to nie może być zgody. Możemy wydzierżawić jakiś teren, możemy pozwolić na operowanie jakiejś firmy, no ale nie w ten sposób, że tworzymy procesy nieodwracalne, zapisane w księgach wieczystych. No, źle się stało, że kiedyś nasze rządy, znaczy kiedyś, od ostatnich kilku dekad nasze rządy były na tyle słabe, że nie potrafiły postawić temu tamy i poddały się takiemu zabobonowi, że przecież jeśli nie będziemy sprzedawać polskiej ziemi, to nikt tutaj nie przyjdzie, żeby inwestować. No, trudno o większą bzdurę. A więc, żeby Polska była Polska. To samo dotyczy bardzo szkodliwego procesu ukrainizacji naszego życia. Ukrainizacji. Myśmy już jakiś czas temu uruchomili wielką akcję Stop Ukrainizacji Polski i to nie była akcja skierowana przeciwko Ukraińcom, tylko przeciwko temu niesłychanemu procesowi przyjmowania całych dziesiątek, setek tysięcy, milionów przybyszów z Ukrainy bez żadnej kontroli i bez możliwości odwrócenia tego procesu. To się będzie mścić, to będzie generować konflikty. Mądre państwo powinno strzec swoich granic również pod tym kątem.
Jeszcze polityka przyznawania przywilejów niesymetrycznie do obywateli polskich. To też potencjalna taka bomba z opóźnionym zapłonem, prawda? Bo no, zawsze ktoś może czuć się skrzywdzony i mieć pretensje.
No, to już jest nieunikniona konsekwencja. Jedna z wielu, które dopiero nas czekają.
A proszę powiedzieć, jakie są pańskie poglądy w zakresie podatków? Czy państwo może pobierać podatki w sposób dowolny? Jak ma kreować politykę podatkową, fiskalną?
Tak, podatki oczywiście należy traktować jako zło konieczne, jako taki kontratyp, czyli coś, co normalnie jest kradzieżą, coś, co normalnie jest złe, ale w pewnych sytuacjach niestety jest niezbędne. Z tej prostej przyczyny, że jeśli nie będzie jakichś podatków w ogóle, no to nie będziemy w stanie utrzymywać armii, bronić swoich granic i ci, którzy coś mają w Polsce, i tak to stracą.
Czyli takie zło konieczne.
Tak, zło konieczne. No ale pilnujmy tej definicji, to znaczy podatki można pobierać w takim zakresie, w jakim one są niezbędne do chronienia naszej wolności i do sprawnego funkcjonowania państwa. I nic poza tym, i nic poza tym. Z tej definicji okazałoby się bardzo szybko, że pewnie 80 czy 90% obecnie pobieranych podatków wcale nie jest niezbędna do tego, co powiedziałem.
Taka polityka podatkowa byłaby na horyzoncie kiedyś. Natomiast w tej chwili drobnymi krokami można w tę stronę się przybliżać i przynosić ulgę Polakom poprzez na przykład albo likwidację podatku PIT, albo, tak jak postuluje to Konfederacja, zwiększanie kwoty wolnej od podatku do takiego poziomu, żeby praktycznie ten PIT na końcu był już tylko symboliczną, niewielką opłatą, ostatnie gasi światło. Ten szkodliwy ze wszechmiar podatek zniknąłby z naszej rzeczywistości.
Nawiążę do dwóch poprzednich pytań, mianowicie do własności zasobów, bo wspomniał pan o ziemi polskiej, z ziemią nieodłącznie związani są polscy rolnicy, ale też wspomniał pan o ulgach dla płacących PIT. Rolnicy płacą podatek rolny, nie płacą PIT-u, więc dlaczego rolnicy mieliby na pana zagłosować i co proponuje pan dla rolnictwa w Polsce?
Tak, rolnikom przede wszystkim trzeba stworzyć warunki takie, żeby mogli samodzielnie, bez sztucznego wspomagania z zewnątrz, produkować zdrową, konkurencyjną żywność. Byłoby to możliwe po pierwsze poprzez właściwą regulację rynków zbytu, to znaczy nie może być tak, że główne punkty skupu są w rękach obcego kapitału, który może kupić na przykład zboże od polskiego rolnika, ale wcale nie musi, no bo może kupić je od producentów, dajmy na to, duńskich. No nie, to stawia polskiego rolnika w roli petenta. Nie może być tak. W ogóle rynek skupu powinien być na tyle uwolniony, żeby promować mniejsze, lokalne punkty skupu, kooperatywy pomiędzy producentami, sprzedawcami, piekarniami i tak dalej. Tutaj nie może być absolutnie żadnych przeszkód formalnych, a tych przeszkód jest mnóstwo. Zresztą rolnicy w tej chwili mają skrępowane ręce ze wszechmiar. Jeśli ktoś jest producentem, dajmy na to, porzeczki, no to w supermarkecie ta porzeczka będzie stała w koszyczku pewnie po 8-15 zł. Różnie to bywa. A w skupie ile dostanie ten producent za porzeczkę? No, ta różnica jest nie do pomyślenia. Dzieje się tak dlatego, że supermarkety, w zdecydowanej większości będące w obcych rękach, zmonopolizowały rynek tego obrotu. Dlatego polskiemu rolnikowi należy stworzyć takie warunki, żeby on mógł bez przeszkód trafiać najkrótszą drogą i na targ, i do sklepów, i do sklepików, i na polski stół.
W tej chwili tego nie ma. Poza tym polska żywność jest żywnością dobrej jakości. Należy przywrócić standardy dobrej polskiej żywności. Należy przywrócić znaczenia polskim markom dobre i polskie. Taki program proponuję, dobre i polskie. Jest to również system certyfikowania żywności oparty o prywatne instytucje certyfikujące. I tutaj producent żywności, który jest pewny swojej jakości, otrzymywałby taki znak. Wiadomo byłoby, że jego żywność jest najwyższej jakości. To również ważna rzecz, o której dzisiaj żadna partia poważnie nie mówi. Mianowicie kontrola przepływu żywności przez granicę. W tej chwili jest tak, że z jednej strony pod hasłem wolnego rynku otwiera się granica na przestrzał, czyli wjeżdżają produkty na przykład dotowane przez inne kraje, przez rządy i te produkty wjeżdżają do Polski jako produkty tanie, niszcząc dany sektor polskiego rolnictwa. No to jest nie do pomyślenia. Tak samo jak państwo polskie powinno mieć kontrolę nad tym, kto wjeżdża do naszego kraju, tak samo powinno się dobrze orientować, co jest wwożone i wywożone. Wcale nie oznacza to trudności w podróżowaniu po Europie. Natomiast granice należy szanować.
To stąd już tylko drobny krok <clears throat> do tematu bezpieczeństwa. Jak pan rozumie bezpieczeństwo, bezpieczeństwo kraju, bezpieczeństwo narodu? Dlaczego warto w ogóle zajmować sobie głowę takimi kwestiami?
Tak, bezpieczeństwo jest jedną z fundamentalnych wartości, jest niezbędne dla rodzin, niezbędne, żeby się czuć dobrze w swoim kraju. I to bezpieczeństwo na wielu poziomach powinno być gwarantowane przez państwo. Tak naprawdę to jest celem istnienia państwa, żebyśmy mogli cieszyć się swoimi wolnościami i bezpieczeństwem. A więc oprócz takich prozaicznych rzeczy, jak bezpieczeństwo na ulicach, czy bezpieczeństwo energetyczne, bezpieczeństwo żywnościowe, tutaj można by długo na ten temat mówić, chciałbym zatrzymać się przy bezpieczeństwie militarnym. Tak, tutaj mamy dużo do nadrobienia jako państwo. Polska armia powinna być w stanie obronić nas przed każdym prawdopodobnym czy potencjalnie możliwym agresorem. I w tej chwili niestety brakuje nam i uzbrojenia, i umiejętności, i systemu szkolenia rezerw, i sprawnego systemu dowodzenia na najwyższym szczeblu, i chociażby przeszkolenia wojskowego wszystkich mężczyzn. Do dyskusji pozostawiam, jak długo takie przeszkolenie powinno trwać, żeby spełniło swoje zadanie. Natomiast powinniśmy w razie godziny W być w stanie nie tylko wystawić 150, 300 tysięcy żołnierzy, ale tylu, ile będzie trzeba, żeby obronić nasze żony i matki.
I tu nie ma wtedy już czasu na szkolenia wielomiesięczne. Nie ma czasu na przygotowanie kadry, która będzie szkoliła. To musi być system, który działa jak w zegarku. To powinien być jeden z priorytetów państwa. Na co nie wolno pobierać podatków, to nie wolno, ale na to akurat wolno i trzeba, żeby działało tak, jak należy.
A czy sama obecność w NATO nie gwarantuje nam bezpieczeństwa?
Obecność w NATO jest bardzo pożądanym dodatkiem do polskiego bezpieczeństwa. Umiesz liczyć, licz na siebie. Natomiast jeśli dodatkowo są sojusznicy na podstawie odpowiednich umów i procedur, którzy byliby w stanie przyjść nam z pomocą, to czemu nie? Natomiast opieranie całego bezpieczeństwa na NATO postrzegam jako błąd. Jeden przykład. Ostatnio rząd chwalił się, że zostały zamówione, czy są plany zakupu, setek wyrzutni nowoczesnych HIMARS. Te wyrzutnie mają zasięg nawet 300 kilometrów. Ale czy my mamy wywiad? Czy mamy rozpoznanie na taką odległość? Nie mamy. Nie mamy własnych satelitów, a więc jesteśmy tutaj uzależnieni od naszych sojuszników, którzy takie rozpoznanie mają. Pokuszę się o takie kontrowersyjne stwierdzenie. Czy dokonywanie tego rodzaju zakupów bez zadbania o polskie rozpoznanie nie sprawia, że tak naprawdę nasi sojusznicy kupili sobie wyrzutnie nowoczesne za polskie pieniądze? Tego zdecydowanie wolałbym uniknąć. Wolałbym zbroić polską armię, polskiego żołnierza tak, żeby miała pełną kontrolę nad uzbrojeniem, którym będzie dysponować.
Proszę nam jeszcze na koniec powiedzieć w kontekście tego przysłowiowego klęcznika w polityce międzynarodowej dla prezydenta Andrzeja Dudy, jakimi pan kierowałby się wartościami w polityce zagranicznej jako parlamentarzysta?
Polityka zagraniczna. Tutaj możliwe byłyby różne sojusze, różne układy, o ile nie powodują uszczuplenia polskiej suwerenności. A więc jeśli mówimy o języku, jeśli mówimy o korzyściach wypływających z takich układów, na przykład swoboda przemieszczania się albo uczciwe zasady handlu, czemu nie? Natomiast jeśli taki układ ma sprawić, że stajemy się petentem albo stajemy się wykonawcą unijnych regulacji, no to nie, to należałoby temu powiedzieć nie i albo będziemy grać w tę unijną grę na równych, uczciwych zasadach, szanujących pełną suwerenność, albo zupełnie profilaktycznie należałoby przygotować realny plan wyjścia z Unii Europejskiej. Nie po to, żeby go natychmiast wdrożyć, tylko po to, żeby on był realną opcją, którą kładzie się na stole w sytuacji prób narzucania woli unijnej czy jakiejkolwiek innej polskiemu państwu.
Bardzo dziękujemy panu za rozmowę. Naszym gościem był pan Jan Krysiak, kandydat Konfederacji do Sejmu w okręgu elbląskim.
Dziękuję.
Jest to okręg numer 34, a pana Jana znajdziemy na pozycji numer 3. Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję również, dziękuję Państwu.